Hej, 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 moi kochani. <clears throat> Z tej strony Pumka. Dzisiaj przychodzę do Was z megaliniami, mam dwie sztuki. Tak więc wkład na dzisiejszy draping to 40 zł. Mamy zdrapeczkę z numerem 1 i 12, kochani. Tak więc ja nie przeciągam. Bierzemy się do drapania. Naddrapałam połowę, ale nic nam tutaj się nie utworzyło, żadna linia. Tak więc drapiemy dalej. No i zobaczymy, czy coś to da. Mamy, kochani, dzwonek i rower. Tak więc od góry szukamy. Mamy dzwonek, tu mamy dzwonek. Szukamy dzwonek i rower. I tu mamy dzwonek, ale nie ma roweru na samym dole. Czekajcie, może zrobię o tak, że jak ja będę przekręcać zdrapką, żeby wszyscy wszystko widzieli. Następne dwa symbole to piórko i tęcza. Tak więc od góry piórko, ojejku, piórko i tęcza. Piórko mamy tutaj, piórko mamy tutaj, mamy i tęczę. Piórko mamy tutaj, piórko mamy tu, piórko i tęcza, i tęczę mamy na dole. Ok. Kolejne dwa symbole to sakwa i flaming. No to lecimy od góry, szukamy sakwę i flaminga. Sakwa, jest sakwa tu, flaminga mamy tu i na dole nic nie ma. Jak pomijam, to przepraszam, ale ledwo widzę na oczy. Zdrapki mi przywieźli, więc i tak jest dobrze, że mogę cokolwiek dla Was nagrać. Następnie mamy kłódkę i łódź, kochani. No to od góry. Tu mamy łódź. Następnie tu mamy łódź. Tu mamy łódź. Tu mamy łódź.
Tu mamy łódź i na samym dole mamy łódź, ale kłódki. Nie piórko mieliśmy. Mówię, ja ledwie na oczy widzę, ale nagram. Okej, kochani, przed nami kolejne dwa symbole to gwiazda i cytrynka. No to od góry. Gwiazda. Mamy tu gwiazdę. Gwiazda i cytrynka. Gwiazda i cytrynka. Tu mamy cytrynkę. Tu mamy gwiazdkę. I na dole mamy gwiazdki. Blokuje nas moneta. Ok, kochani, cztery symbole. Wiśnie i biedronka. No i sprawdźmy. Wiśnie mamy tu. Blokuje nas piłka. Wiśnie i biedroneczka. Tu mamy wiśnie. No i blokuje nas, patrzcie, podkowa. No i kochani, dwa ostatnie symbole to korona i winogrono. No to lecimy od góry. Korona, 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 winogrono. Zablokowała nas moneta. No i niestety zdrapa jest chyba pusta. Jeszcze tylko zdrapmy sobie bonus, a w bonusie lusterko za 20 zł. Sprawdźmy kontrolne. Tak, dog, <laughs> pies, może być i dog. Tak więc zdrapka z numerem 12 jest przegrana. <coughs> Przechodzimy do zdrapki z numerem 1. Tutaj też nic mi się nie utworzyło. I sprawdzamy. Liść i biedronka. Liść i biedronka. Biedronkę mamy tu. Mamy tu. Liść mamy tu. Biedronkę mamy tu. Biedronkę mamy tu. I tu mamy biedronkę, tu mamy liść. Tu mamy biedroneczkę. No i na dole mamy biedroneczkę i liść. No to co, kochani? Kolejne dwa. Korona i sakwa. Oj. Korona i sakwa. Koronę mamy tu.
No i co? I to tyle. <laughs> Okej. Następne dwa symbole to arbuz i prezent, kochani. Szukamy. Arbuz mamy tu. Arbuz i prezent. Arbuz mamy tu. I prezent mamy tutaj. No dobra, kochani. Kolejne dwa symbole. Szmineczka i wiśnie. Wiśnie mamy tutaj. Szmineczkę tu. Wisienki tu. Szminkę mamy tu. Wisienki mamy tu. I wisienki mamy tu. I tu mamy wisienki. I tu na dole mamy wisienki. I tu mamy wisienki. I tu mamy szminkę. Blokuje nas serduszko. No to co, kochani? Kolejne dwa. Czekajcie sobie tutaj. O. Kłódeczka i diamencik. No to szukamy. Kłódka. No to kłódkę mamy tu. Kłódkę mamy tu. I mamy tu. Tu mamy diament, tu mamy kłódkę, blokuje nas cytryna, a następnie tu mamy kłódkę, tu mamy kłódkę i tyle. No to co, kochani? 4 do końca. Piórko i zegar. No to szukamy. Patrzcie, mamy linię. Mamy drugą linię. Fantastico. <laughs> Przepraszam. Piórko i zegarek, tak? Zegarek mamy tu, mamy tu, ale blokują nas cytrynki. Tu mamy zegarek, tu mamy piórko, blokuje nas auto i serce. No i dalej. Tu mamy piórko, blokuje nas samochód. Następnie tu mamy piórko, tu mamy zegar. No i na samym dole mamy zegar, ale mamy dwie linie, co się chwali. I ostatnie mamy kokosik i klapeczki. Patrzcie, kochani, mamy trzecią linię. Wow. Wow. Mamy... Niemożliwe.
<laughs> Stop. Raz, dwa, trzy, cztery linie mamy. Wow. Wow. To jest po prostu szok. Premierowa zdrapka. I mamy 4 linie. No, powiem wam. Szok. Szok i niedowierzanie. No ale dobra, szukajmy dalej. Szukamy kokosa i klapeczków, tak? Tu mamy kokos, no ale nie mamy serducha. Kokos mamy tu, ale nie mamy serducha. Tu mamy kokosa. Tu mamy kokos i tu mamy kokos. No, kochani. Szok i niedowierzanie. Wow. 4 linie. No to co, kochani, sprawdzamy, co nam się tutaj kryje pod tymi liniami. Linia pierwsza to 20 zł. Linia druga to 20 zł, czyli w tym momencie odrobiliśmy to, co przeznaczyliśmy na premierę zdrapki. Linia trzecia to 2 dychy i linia czwarta to 2 dychy, kochani. Jeszcze sprawdźmy sobie bonus. A w bonusie mamy świniaka za 6 dych. Ale kochani, ha, ha, ha. Tak więc dzisiejszy wkład na premierę zdrapki to 4 dychy. Jedna zdrapka okazała się pusta, a w drugiej mamy 8 dych. Tak więc dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia i dużo, dużo zdrowia, <clears throat> bo zdrowie jest najważniejsze. Dobrze, że mogli mi dowieść zdrapki i mogłam zrobić dla Was premierę. Trzymajcie się, kochani, ciepło i do zobaczenia na kolejnych odcinkach. Cześć!